Pewnie pamiętają Państwo, jak niektórzy politycy Platformy Obywatelskiej i ich doradcy mówili, że trzeba kłamać, żeby przejąć władzę. Dziś już wiemy, że Tusk oszukuje Polaków w sprawie nielegalnej imigracji. Jedno mówi w Polsce, tymczasem w Europie zgadza się na pakt migracyjny, który zawiera dystrybucję, rozlokowanie nielegalnych imigrantów po poszczególnych krajach członkowskich. Mamy to czarno na białym. Teraz mamy już dowód. Partia Tuska i Webera w przyszłym tygodniu chce przepchnąć w Parlamencie Europejskim pakt, który w ostateczności zmusi Polskę do przyjmowania nielegalnych imigrantów. Unijni biurokraci za nic mają bezpieczeństwo Polski, po prostu chcą zrealizować swój obłędny plan. Przed wyborami Tusk powie wszystko, żeby tylko zdobyć władzę, ale potem wykona również wszystko, co każą jemu brukselscy biurokraci i również jego rzeczywiści mocodawcy, także z Berlina. A to polecenie jest właśnie jasne. Warszawa i inne miasta Polski mają być zalane nielegalnymi imigrantami, także tymi, którzy już przedostali się do Europy, ale również tymi, którzy tylko przebierają nogami, żeby do tej Europy się dostać. Kampania wyborcza to czas testu na wiarygodność. I pan Tusk właśnie oblewa ten test. Właśnie widać gołym okiem, kto chce wpuszczać nielegalnych imigrantów do Polski, kto chce zgotować Polakom ten los, a kto polskiej granicy broni. Przecież to jest kpina z Polaków. Tusk kłamie. W Brukseli przepychają siłą pakt o nielegalnej imigracji. Zamiast rozwiązać problem nielegalnej imigracji u źródła, zamiast zabezpieczyć granice Unii Europejskiej, tak jak Polska zabezpieczyła granice z Białorusią, granice europejskie są otwarte i plan w postaci paktu migracyjnego ma być realizowany, a Platforma Obywatelska będzie realizowała ten plan. To próba uderzenia nie tylko w suwerenność Polski i innych krajów członkowskich, to także próba pozademokratycznego zdestabilizowania Unii Europejskiej. Tusk i Weber nie zamierzają słuchać w tej sprawie żadnego państwa europejskiego, a w szczególności Polski. Zamierzają przymusić Polaków i innych Europejczyków do swojego planu, do tego niebezpiecznego planu przyjmowania nielegalnych imigrantów.
Szanowni Państwo, zdemolowane ulice, splądrowane sklepy, gwałty na kobietach, strach przed wyjściem wieczorem na spacer to jest obraz wielu miast i przedmieść w Unii Europejskiej. To wszystko chcą ściągnąć do Polski, to wszystko chce ściągnąć na Polskę partia Tuska. Pewnie słyszeliście Państwo, jak wczoraj premier Szwecji ogłosił, że trzeba będzie posiłkować się wojskiem, aby zaprowadzić porządek na ulicach miast szwedzkich. Tylko w ostatnich kilku tygodniach, tylko w ostatnich paru tygodniach w Szwecji w walkach gangów przemytniczych, gangów, w których prym wiodą nielegalni imigranci, zginęło 12 osób. To ogromne niebezpieczeństwo. I my nie chcemy tego niebezpieczeństwa ściągać na głowy polskich obywateli. To jest moment, w którym Polacy muszą zadecydować, czy wpuszczać, a przecież właśnie w referendum o to pytamy, czy postawić na tych, którzy zbudowali mur na granicy z Białorusią i stanowią jedyną gwarancję niewpuszczania nielegalnych imigrantów, czyli na Prawo i Sprawiedliwość. To jest też ten moment, żeby każdy zadał sobie takie pytania. Czy naprawdę mamy pójść drogą, jaką chcą zgotować nam posłowie Platformy Obywatelskiej z Tuskiem na czele i zalać Polskę nielegalną imigracją? Mamy na to dokumenty tutaj w KPRM-ie. Czy naprawdę mamy pozwolić na strzelaninę na ulicach, żeby zablokować nielegalną imigrację do Polski? Czy naprawdę mamy doświadczyć kilku zamachów bombowych, zanim zablokujemy nielegalną imigrację do Polski? Czy naprawdę mamy czekać, aż strach zajrzy w oczy wszystkim polskim obywatelom, bo gangi, które będą się składały w ogromnej większości z nielegalnych imigrantów, będą grasowały po polskich ulicach? Czy naprawdę musi zginąć polski obywatel? Czy muszą zginąć jacyś polscy obywateli, zanim się partia Tuska opamięta w kwestii nielegalnej imigracji? To przymusowe przesiedlanie migrantów do Polski jest dla nas wielkim niebezpieczeństwem. Szanowni Państwo, drodzy rodacy, w przyszłym tygodniu jadę na posiedzenie Rady Europejskiej, podczas którego powiem stanowcze nie. Podtrzymam moje weto dla nielegalnej imigracji. Pamiętajcie Państwo, to właśnie rząd Prawa i Sprawiedliwości zablokował nielegalną imigrację w 2018 roku w czerwcu i od tamtego czasu ten problem nie istniał.
Nie istniał niestety do maja tego roku, kiedy Weber i Tusk znowu postanowili przepchać plan nielegalnej imigracji w Europie. Polski głos może i powinien być jeszcze silniejszy. Już 15 października możemy powiedzieć nie dla nielegalnej imigracji. Możemy powiedzieć nie dla przymusowego relokowania nielegalnych imigrantów. Zróbmy to pierwsi, jako Polacy. Nasz głos zostanie usłyszany w całej Europie. Polskie bezpieczeństwo nie jest nam dane raz na zawsze. I to właśnie o polskie bezpieczeństwo toczy się dzisiaj walka. Niezależnie od tego, czy ktoś jest przeciwko Prawu i Sprawiedliwości, czy ktoś jest za naszym obozem politycznym, wszyscy Polacy chcą przecież bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo jest wartością nadrzędną, a gwarantem tego bezpieczeństwa jest tylko rząd Prawa i Sprawiedliwości. Musimy mieć świadomość, że tylko Prawo i Sprawiedliwość jest w stanie powstrzymać nielegalną imigrację do Polski. Donald Tusk to niebezpieczny człowiek i musimy przed nim obronić Polskę. Dziękuję.